Od personel W C do Wojciech Cejrowski. A do Wojciecha Cejrowskiego powinno być temat. Tekst do przeczytania na antenie. Co ja debil jestem. Szefie, niech szef proszę przeczyta na żywo na antenie prośbę do subskrybentów o włączenie powiadomień, a do słuchaczy prośbę o subskrybowanie. To jakiś jest głupi. Wiem, że szef nie wie, o co chodzi, aha. Ale ja tu widzę w bebechach YouTube'a, że tylko co piąty subskrybent dostaje powiadomienia o nowych filmach. No i większość słuchaczy nie jest nawet zasubskrybować. Wy się po polsku nie możecie nauczyć. Proszę, żeby szef powiedział, że są Państwo na kanale Wojciecha Cejrowskiego i że subskrypcja jest darmowa i że zachęcamy do włączenia powiadomień za pomocą dzwoneczka. Dzwoneczka to jest dla dzieci napis. Przykładowy tekst do przeczytania jest w załączniku. Tam na dole maila, gdzie jest taki mały spinacz. Dziękuję, dobrego dnia, szefie. P S. Wizytę u proktologa udało mi się umówić dla szefa na wtorek na godzinę dziewiątą. No, nareszcie konkrecik jakiś.
Studio Dziki Zachód.
No to czas teraz popastwić się nad Ameryką. Wybory w Wirginii, rozmaite niespodzianki, rozmaite słowa, rozmaite deklaracje.
To zacznijmy od tego, co powiedział Joe Biden swoją dolną częścią. Otóż wczoraj pojawiła się informacja Sky News australijski, czyli nie jakiś Fox nastawiony na zwalczanie Bidena, tylko zewnętrzny czynnik. Sky News z Australii podał informację, że Joe Biden na tym zebraniu sekty klimatycznej w Glasgow piardnął w trakcie rozmowy z rodziną królewską, konkretnie z żoną następcy tronu. No i tak jak krowy to robią, taki Biden zwiększył C O dwa na świecie. No, to Sky News to jest sprawa przez Australijczyków, częściowo przez Brytyjczyków, więc to jest wielki skandal. Tego rodzaju zachowanie. Jak się ktoś nie kontroluje, już jest w takim stanie starzec, że się nie kontroluje, to nie wysyłamy go na rozmowy międzynarodowe. Yy, ogromny skandal. No i na tym polega cała jego kampania, yy, <laughs> cała jego działalność, że nawet proste rozmowy nie potrafi odbyć. Zasypiał na początku na ważnych przemówieniach o zwiększaniu się poziomu wód, że mu zaleje dom, który on ma na plaży, planeta ulegnie kompletnemu zniszczeniu i w związku z tym my, obywatele, mamy zacisnąć pasa. John Kerry nadal będzie tym odżytowcem, ale my mamy przestać latać na wakacje tanimi liniami, mamy przestać jeść wołowinę, my obywatele, my szaraczki, mamy jeść paszę, którą Bill Gates wyprodukuje, no bo planeta jest strasznie zagrożona. Kiedy o tym mówiono, Joe Biden zasnął, a potem, kiedy już w kuluarach były rozmowy, to się nagrało, jak piardnął. Trudno to nazwać inaczej. To jest tak obraźliwe zachowanie, jak się z kimś rozmawia przy kieliszku szampana, że już nie wiem, co powiedzieć. Ale demokraci się tym nie przejmują, tylko pomimo przegrywania wyborów, zaraz o nich powiemy, i pomimo tego, że już wiedzą, że przegrają z kretesem w dwa tysiące dwudziestym roku bitwę o Kapitol, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym bitwę o prezydenturę. Oni moim zdaniem idą na śmierć. Idą na zwarcie, wiedzą, że się rozbiją o ścianę, że stracą władzę, ale zanim stracą władzę i to na wiele lat, próbują przegłosować i wprowadzić wszystko, co się tylko da, a co będzie bardzo trudno cofnąć. Bo to jest tak jak z pięćset plus. Jak podarujesz ludziom darmowe pięćset złotych, to bardzo trudno jest potem bez wybuchu społecznego powiedzieć ludziom z dnia na dzień, że teraz już nie będziemy płacić pięćset plus, bo to jest dla ciebie szkodliwe i dla gospodarki. Biera pięćset za nic, no jest przywiązany do tego faktu i teraz nagle mu nie chcesz dać, trudno się odkręca tego rodzaju programy rozdawnictwa i demokraci w tym kierunku idą. Oni już nie grają o wybory. Te wybory one przegrali moim zdaniem z zaskoczeniem pewnym. Opowiemy, dlaczego to zaskoczenie było, ale w całości państwa oni są przygotowani na to, że w dwa tysiące dwudziestym drugim stracą władzę na Kapitolu i wszystko przejmą trumpiści znowu. To im w ogóle nie przeszkadza zwarcie i idą na załatwienie, jak największą rozwałkę zrobić, bo już się nie da odbudować. Jak się upaństwowi służbę zdrowia na przykład, to co zrobił Obama w ogromnym zakresie, jak się teraz dociągnie do końca upaństwowienie służby zdrowia, to ona już upadnie, będzie niewydolna, ale będzie państwowa i nie sposób tego cofnąć, bo firmy prywatne, które prowadziły szpitale, zostały wchłonięte przez służbę zdrowia na wzór europejski. I nie da się tego procesu cofnąć, więc oni idą w, ta, w tę stronę. No teraz wybory, proszę bardzo. Yy, yy, Virginia to jest ciekawy stan amerykański. Commonwealth, to jest drobna różnica, ale czytelna tylko dla niektórych Amerykanów, więc mówmy, że normalny stan amerykański. Virginia, jeden z tych starych, pierwotnych, gdzie się buntowali przeciwko królowi brytyjskiemu, ma ciekawe prawo dotyczące kadencyjności.
Myśmy tutaj rozmawiali, drogi Krzysztofie, o kadencyjności. Ktoś ma doświadczenie, to powinien służyć w nieskończoność, a ja byłem za tym, żeby po dwóch kadencjach już nie mógł nigdy więcej. W Virginii mają takie prawo pośrednie pomiędzy nami. Otóż po pierwszej kadencji musisz, nie, nie wolno ci kandydować. Drugi raz z rozpędu na drugą kadencję, tylko musisz odczekać przynajmniej jedną, przerwę sobie zrobić, możesz kandydować ponownie. Takie mają prawo. No i teraz taki znany macher demokratyczny kandydował na gubernatora Virginii i przegrał z facetem. To, to był spór o szkoły. O to, czy szkoły mają być ponad rodzicami, czy rodzice mają być ważniejsi. I tenże demokratyczny kandydat powiedział coś, co w Europie jest oczywiste dla wszystkich, że no, ustala programy szkolne, no ministerstwo, kuratorium. Rodzice nawet nie mają takiego pragnienia w Polsce, żeby to oni decydowali o tym, czym, czego są uczone ich dzieci, czego i w jaki sposób. W Ameryce natomiast są te zebrania komitetów rodzicielskich, tak to nazwijmy w skrócie, na których to rodzice decydują o tym, że jakaś książka musi być wycofana z, z programu nauczania w tej konkretnej szkole. Bo ci rodzice nie życzą sobie, żeby dzieci uczyć takich rzeczy. I teraz kandydat demokratyczny w Virginii powiedział, ale właściwie to ja jestem wrogiem tego, żeby rodzice się wtrącali w programy szkolne. To tego jest ministerstwo, kuratorium i tak dalej, to tego są fachowcy. On powiedział to, co istnieje wszędzie w Europie. I mamusie się zbuntowały. I w związku z tym zagłosowano na kandydata, którego rozpoznawalność na początku wyborów wynosiła dwa procent, przedsiębiorca z Virginii, któremu się różne rzeczy nie podobały. On powiedział, nie, postawimy na wybór szkoły, czyli rodzice dostają bilet warty ileś pieniędzy i mogą ten bilet zanieść do dowolnej szkoły w całym stanie, jak im się ta podoba, bo dyrektor jest prymityw i uczy brzydkich rzeczy i nie słucha rodziców, to rodzice wezmą swoje bileciki szkolne i pójdą dwie ulice dalej do innej szkoły, na przykład do katolickiej, i tam zdeponują swoje pieniądze. Więc on jest za wyborem szkolnym, za tym, żeby nie było lockdownów, tylko żeby przedsiębiorcy sami decydowali, czy mają mieć otwarte, czy zamknięte, czy to jest dla nich ryzykowne i dla ich klientów, czy nie, żeby się na wolnym rynku bronili. No taki gość wygrał w Virginii, co było ogromnym zaskoczeniem dla demokratów, przynajmniej dla tych komentujących publicznie, bo być może te machery wysoko postawione zaskoczone nie były.
No, ale w New Jersey się nie udało.
W New Jersey jeszcze będzie liczone, jeszcze raz będą głosy, ale było bardzo blisko. To było ogromne zaskoczenie i potwarz. De- demokraci wpompowali mnóstwo pieniędzy w swojego kandydata, który był pewniakiem. Za tym kandydatem stoją związki zawodowe. To jest sytuacja, którą mamy też w Polsce, sytuacja szkodliwa i fałszywa, że nie ma blokad które powodowałyby, że związek zawodowy nie może popierać jakiegoś kandydata politycznego. Związki zawodowe mają swój interes grupowy, który jest bardzo często sprzeczny z interesem populacji. I na związku zawodowym nauczycielstwa można to pokazać, dowolnego, czy to Solidarność, czy ten komunistyczny Z N P. Yy, Otóż nauczyciele mają swoje interesy w kowidzie. Żeby szkoła się odbywała przez telefon albo przez komputer, nie muszę chodzić do szkoły. Nie muszę się konfrontować z tymi dziećmi. Albo boję się kowida i w związku z tym w moim interesie jest nie chodzić do pracy. A dzieci są sprawą drugorzędną. I to jest interes sprzeczny z interesem społecznym. Interesem społecznym dzieci były nauczane normalnie w klasie. W związku z tym, że związki zawodowe mają swoje branżowe interesy, to jest nierówną konkurencją z resztą narodu, jeżeli dobrze zorganizowany aparat związku zawodowego, gromadzący duże pieniądze, mający znajomych polityków i wpływy pewne, jeżeli ten aparat jest jedną stroną w wyborach, jedną populacją, która popiera demokratę, a po przeciwnej stronie stoją rozproszeni rodzice głosujący na republikanina. Związki zawodowe powinny mieć ograniczony dostęp do puszki wyborczej i do finansowania wyborów. No więc tego w New Jersey popierany był ten obrzydliwy kandydat, o, obrzydliwy dziad, yy, który w czasie lockdownu, kiedy mu po, po powiedziano, w New Jersey był okropny, taki sam jak w Jorku lockdown. I on wysyłał też staruszków ze szpitala zarażonych kowidem z powrotem do domów starców, kazał ich odsyłać. W związku z tym pozarażał tysiące ludzi w domach starców, umarły w związku z tą decyzją. Na COVID umarły. Ze szpitala zarażonych kowidem pacjentów odsyłał do domów starców. To zbrodnia. Tak samo jak w Nowym Jorku się taka zbrodnia odbyła. Na razie nie ukarana. Zobaczymy, co będzie. Okropny facet. No ale miał za sobą potężny aparat demokratyczny i New Jersey to jest stan demokratyczny. Tam zawsze wygrywa. Tak jak u nas takie są miejsca, że wiadomo, w Sopocie zawsze P O wygrywa. To tam w New Jersey zawsze demokraci. A tutaj wystartował przedsiębiorca i o włos, o kilka tysięcy na razie tak nam wynika z liczenia, chyba że będzie liczenie i do czegoś dojdą, o włos tylko nie wygrał z tym demokratą zwykły przedsiębiorca z New Jersey, który wołał do, do zdrowego rozsądku się odwoływał, do wolności, a ten jego kontrkandydat, kiedy mu powiedziano, ale proszę pana, pan w lockdownie zamyka pan kościoły, a kasyna są otwarte, zamyka pan sklepy z bronią, ale seks shopy są otwarte, proszę pana, co to w ogóle, a gdzie karta praw człowieka, gdzie równouprawnienie przedsiębiorców? A on powiedział, że karta praw człowieka to ja bardzo dawno temu w szkole brałem, to jest za trudne dla mnie, powiedział urzędnik.
Ale w każdym razie,
Czyli konstytucja to jest dla mnie za trudne, więc nie stosuję. To tak by trzeba na język polski przełożyć.
ale w każdym razie na deser albo na pocieszenie Joe Biden przeforsował, rozumiem, swój projekt tego biliona, czyli tysiąca miliardów dolarów, które ma na pracę, na infrastrukturę. Może teraz sobie wydawać te pieniądze i tworzyć nowe, nowe osiedla, nowe drogi, poprawiać kolej, zadbać o to, żeby samoloty latały i o różne inne rzeczy.
Nie, w, w tym pakiecie na, o infrastrukturze nie ma ani grosza na infrastrukturę. Na to, co powiedziałeś, co normalny człowiek uważa za infrastrukturę, czyli koleje, lotniska, autostrady, zawalające się mosty, bo już mają siedemdziesiąt lat i beton pokruszał trochę, trzeba tam zrobić nowy. Na to wszystko tam nie ma forsy, albo jest śladowa. Natomiast tam infrastruktura u nich to jest na przykład walka z klimatem, to jest dla nich infrastruktura. Zamknięcie kolejnego ropociągu to jest dla nich infrastruktura. No i, i Biden zaraz po tym, jak wrócił z tego Glasgow, gdzie nas mroził, yy, powiedział, że zamknie Line five, to się nazywa, czyli taki ropociąg, który z zachodniej Kanady najczystszą, jeśli chodzi o sposób wydobywania, najczyściej wydobywana ropa w Kanadzie. Oni tam mają takie ustawy, że tam y, klimatolodzy pilnują, łyżeczką wybierają tę ropę spod ziemi. W sposób czyściusieńki ten ropociąg prowadzi tę ropę do Stanów Zjednoczonych. Te najczystsze sposoby kazał zlikwidować, a w zamian za to będzie kupował brudną ropę z Rosji i z OPEC. I brudny gaz z OPEC i z Rosji. W Rosji tam się nikt nie przejmuje, jakim się rozlewa przy wydobyciu ropy. OPEC na swojej pustyni też. Pierdzą w powietrze C O dwa i tam wylewa się ta ropa i te tankowce czasami wypuszczają siebie po drodze. Brudna to jest ropa. Sposób do-, wydobycia jest brudny. I teraz ekipa Bidena stawia w ramach tego programu infrastrukturalnego czystej ropy amerykańskiej i kanadyjskiej. Z tego korzystać nie będziemy, tylko będziemy drogo kupowali w OPEC, bo oni tam u siebie smrodzą. To, <laughs> to jest, no, albo to jest klimat, który dotyczy całej planety, albo rzeczywiście nie obchodzi nas, że oni u siebie smrodzą, albo u nas nie będziemy wydobywać i będzie zero smrodu wtedy u nas. No to takie rzeczy w tym, w tym pakiecie infrastrukturalnym są przeróżne. Na przykład na badania nad motylami miliony dolarów. Nie wiem, co to z infrastrukturą ma po, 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 wspólnego. O, o drzewach jakieś badania są, przeróżne rzeczy. Ja bym jeszcze opowiedział w ramach wyborów, bo to jest cudowne, w New Jersey zdarzył się taki przypadek, że na szefa lokalnego senatu. Każdy stan ma strukturę władzy taką jak Stany Zjednoczone, czyli ma swojego odpowiednikiem prezydenta jest gubernator, on ma taką władzę dosyć dużą w każdym stanie, gubernator. I są też tam na zastępcę gubernatora są osobne wybory.
na prokuratora generalnego i do władz lokalnych, które są zbudowane tak samo jak centralne, czyli jest Senat i Kongres Stanowy. I w Senacie Stanowym był taki facet, który tam od dwudziestu lat był, mocno umocowany demokrata. Nikt przeciwko niemu nie startował ze strony republikańskiej, bo było wiadomo, że tamten gość ma tyle forsy na wybory od związków zawodowych i ma taki elektorat na swoim terenie, że szkoda czasu i pieniędzy, żeby wystawiać kontrkandydata. I tę sytuację załatwił zwykły kierowca ciężarówki, który popatrzył na to, mówi, kurde balans, a co mnie szkodzi wystartować? Jestem trackerem, czyli ciężarówką i w obecnych czasach potrzebował pistolet mieć w tym traku swoim. New Jersey ma okropne przepisy, pomimo poprawki do konstytucji drugiej ma przepisy takie, że szeryf mu powiedział, stary, możesz tam pisać różne rzeczy, nie dadzą ci zezwolenia. On mówi, ja przez niebezpieczne tereny jeżdżę w nocy, nieraz muszę koło zmienić w dzikim terenie, nawpuszczali tych Meksykanów, nie wiadomo kogo z zagranicy, gangi. Potrzebuję mieć broń w samochodzie. No ale nie dadzą ci zezwolenia. Wkurzył się, wystartował w wyborach i wygrał. A na swoją kampanię wydał sto pięćdziesiąt trzy dolary. Zebrał dziesięć tysięcy, ale z tych dziesięciu tysięcy, proszę, jak oszczędnie gospodarował, wydał tylko sto pięćdziesiąt trzy dolary na kawę i ciastka dla swojej ekipy, <laughs> żeby tam gdzieś im postawić kawy i pączki. Jego syn mu nagrał reklamówkę wyborczą jedną, za pomocą komórki, w której widzimy szczery facet ze zdrowym rozsądkiem. I takiego wybrano i yy, pokonał faceta, który był od dwudziestu lat kariera polityczna i dorobił się stanowiska przewodniczącego Senatu. Pokonał go zwykły, w cudzysłowie, chłystek, zwykły tracker.
I to było w New Jersey, czy to było w Virginii?
To w New Jersey było to zdarzenie.
A powiedz, powiedz jeszcze no, nowy pseudonim artystyczny ma Joe Biden.
To zaraz, bo jeszcze skończmy to, że dlaczego to było możliwe, to jest najcenniejsza informacja. Jak to jest możliwe, że tracker zwykły mógł wystartować w wyborach? Bo żeby wygrać, to musiał wystartować. Otóż próg, przy którym zapisujesz się do wyborów, przy którym się zgłaszasz, w różnych stanach jest różny. Natomiast w stanie New Jersey, gdzie jest zamordyzm socjalistyczny, tam wystarczy, że zbierzesz sto głosów od swoich najbliższych i z taką kartką ze stoma podpisami pójdziesz i już cię rejestrują jako kandydata. Dlatego to było możliwe. W Polsce musisz uruchomić tak wielki aparat i są te listy partyjne w dodatku. Musisz tak wielki aparat uruchomić, Normalny tracker nie jest w stanie za sto pięćdziesiąt trzy złote zorganizować sobie kampanii wyborczej i wygrać. Wykonalne jest w ogóle, żeby zakwestionował y, polityka karierowicza, którego wpisuje partyjne jakiś macher typu Donald Tusk czy Jarosław Kaczyński, jakiś szef partii. W Polsce to jest niewykonalne. Tam to się zdarzyło dlatego właśnie, że wystarczy, że sam po sąsiadach chodząc zebrał sto podpisów i już, i może startować. A pseudonim Bidena?
To zaraz. Pseudonim, zaraz, teraz piosenka.
Ale o, jak dobrze. O, to może coś o rodeo, bo było skocznie przed chwilą.